Dzień dobry, dzień dobry, witamy, witamy. Dzisiaj znowu Brawl Stars. To jest naprawdę niesamowite, jakie mam ochotę nagrywać tego Brawl Stars. Bo kurde, to się w głowie nie mieści. Dobra. Tutaj to sobie załatwimy tylko ochronkę. Taką mini, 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 dosłownie mini. Żeby mnie tutaj po prostu jakby osłaniał na pewien...
Nie uwierzysz, stary. Byłem dzisiaj na, na, na moim ukochanym codziennym z kotem i nagle podchodzi do mnie jakiś gość, nie? No. I mówi do mnie, ej, to ty jesteś tym typem, który pomaga Maciuchowi budować to fajne osiedle?
Sorry, że nic nie mówiłem, ale to naprawdę tutaj, co to miało być? Ja nie wierzę, to chłop, kurde, był bez szans. Dobra, jakieś ocenianie mi tutaj wleciało, ale nie, nie, nie. Dobra, ja dzisiaj chcę być tu, przed Bibi. Dawajcie, jedziemy. Na tym odcinku uda nam się zmiażdżyć rywali. Pomiażdżyć i nasz klub naprawdę rośnie, bo on, widzicie, każdy ktoś gra na nim. My, my gramy na nim cały dzień. Ca- cały dzień ktoś gra na nim. Więc naprawdę warto, bo kurde, znajomych tutaj, tutaj dochodzi, dochodzi, a naprawdę. Obym nie miał piątej, kurde, dziewiątej, ja myślałem, że tutaj ósmy. No i kurde, trzydzieści sekund zmarnowane. Hmm. Spróbujemy sobie tutaj to poniszczyć. Dobra, zabity, łatwiutki flag. Okej, lecimy na Poco. Oczywiście nadal mam live'a i to jest live'a. Zapis, znaczy zapis nie, ale odcinek z, jakby z live'a. Dobra, chłop jest klepany.
Dobra. Kurde, gdzie jest ten gościu na środku? A tu. Dobra, tam z botem się bije, to niech się bije. Ja mu tam nie przeszkadzam. Czego zabiłem? Tego bota? Znaczy tego gracza tam. Gracza bot to praktycznie bot jest lepszy. Jakby nie patrzeć. Dobra, tutaj tych dwóch typów mam na hita, więc sobie ich tutaj ściągniemy. Tutaj ciebie też oczywiście ściągniemy i dziękuję, pozdrawiam. Naprawdę to jest tak szybkie i tak proste, że to się w głowie nie mieści. Dobra, lecimy z kolejną rundą, tym razem szeleczką. A czemu by nie? Jak wiecie, my wbijamy kilkanaście tysięcy pucharków. Czasem się zastanawiam, że jak ja tak wygrywam cały czas, to ja czasem nie wiem, czy ja dzisiaj nie będę miał jeszcze tysiąca pucharków. Tak, mówiłem wam niedawno, że to będzie ostatni film. A nie jest to ostatni film. No wiem, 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 teraz wleci odcinek z G T A chyba, albo o kurde, o kurde, albo z Minecrafta. Pff, co za lamus. Typ lamus. Dobra, hop. Team Lamus. To jest Cox. Dobra, dojechany. Chłop myślał, że on naprawdę ma jakieś szanse z takim typem jak ja. Dobra, to sobie po to pójdziemy zaraz. Tylko najpierw tego bota bym chciał sobie zabić. Dobra, teraz to jest za hita, więc... No. Dobra, mamy tutaj troszkę H P. To jest tutaj pyk, pyk. O, dzięki, że mi misia tutaj zabił. To mi bardzo mi pomogło. Jeszcze bym niepotrzebnie się musiał bić z tym misiem. No dobra, kurde, klepany jesteś. Na ile hitów go zabiję? Dobra, teraz i mam jeszcze hapsu. Dobra, on, on, on już leży. Ile on ma? Sześć? On ma sześć? Coś takiego ma, nie? Jest naprawdę bieda u niego. Ale spokojnie, spokojnie. My tutaj sobie też nadrobimy. Kurde, środek mi chłop przejął. I co, myślisz, że ja teraz tutaj nie będę zbierał sobie? Ja chcę chłopa na hita zabić. Tylko najpierw chciałbym zlokalizować... A tam jest, dobra, tu. Dobra, to zaraz... Albo nie, sobie na nim nabijemy ulta jeszcze. Chyba zaraz sobie na niego ulta nabijemy.
Dobra. On ma pięć tylko, dobra. Na hita, no dobra. Dużo mu to zajęło. Dobra, postawiasz misia, giniesz. Dobra, ty tam gdzieś tam jesteś, dobra. No to mam ulta. Klepiemy go ultem, zioma. dwadzieścia tysięcy. Boże, wypierdzielaj stąd ty, ty klu. To są nienormalny gracz, no naprawdę. Ja w to nie wierzę. On naprawdę myślał, że ja, że on ma jakieś szanse. To jest naprawdę śmieszny chłop, nie? Wiem, odblokowałem piłkę, ale ja jej jakby... No ja nią nie będę w nią grał, nie będę. Niestety. Ale fajnie, fajnie wiedzieć, że mamy. Ale naprawdę widzicie? Ej, czy ja teraz jak chyba... Nie. Teraz jestem już lepszy niż Bibi chyba. Niż Bibi, więc to mi się bardzo podoba. I kolejny cel będzie to właśnie... Ym, trzysta sześćdziesiąt pięć pucharków, żeby wyprzedzić coś takiego. O nie, teraz tak wcześnie już iść? Dobra. Zabijemy sobie typa. Zawsze to jakieś darmowe y, cubesy wlatują. Dobra, no i teraz jak mamy dwa fragi, to sobie możemy bota bić. O, dużo dostaje. Dwa i pół tysiąca, dwa chyba dwa siedemset. O nie! Dobrze jest. Dobra. Teraz jak jakiś rywal do mnie przyleci, no to sorki. Nara. To wiesz, z takimi słabymi to ja nawet nie chcę mieć styczności. Dobra, nara. Nara, ziomy. Dobra, giniesz. No weź mi, kurde, tej. Ja sześć tysięcy biję. Tutaj jest tu dwóch typów, nie? Dobra, jednego mam na hi- dwa hity. A jak chcę tak zrobić, że ja ich, kurde, na hita zabiję? O nie, no chłop, co ma, kurde. Teraz po ile bije? Dobra, chłopa tego tu mam na hita. Ale czy El Primo mam na hita? Zobaczmy. Nie. Nie będę miał go na hita. Ale ciebie to już chyba tak, ziomeczku, nie? Jest dobra, to niech się pozabijają tam, mnie to już nie obchodzi. Albo dobra. Ty, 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 ty. Zostawisz mi to? Przeżyjesz. Dobra, sorki, sorki, sorki gościu. Ale ja to sobie tutaj zbiorę tylko. Jesteś gościu klepany. Ty tutaj już nie żyjesz. Jak w gościu walę Czekaj, ile ty masz w ogóle życia? A ty masz tyle, czyli na hita cię nie zabije. Dokładnie. Kurde, czy tutaj jest szansa, że jeszcze będzie bot? To jest pytanie. Oby był. O, jest bot, jest bot, jest bot. To mi się bardzo podoba. To my go sobie zabijemy. Nie ten chamski, no gdzie ty leziesz? Jebi! Gdzie ty debilu? Dobra. <laughs> Ja pierdzielę. Co za noob. To się nazywa noob. Po prostu noob. Naprawdę nie mam innego słowa na niego niż noob. Dobra, no rundkę sobie wszystkich na piątą rangę wbijemy. No i co, koniec odcineczka będzie, więc jedna rundka. Też się oczywiście pobawimy w wielkim starciu. Dobra, sobie tego kol, tego, tego tutaj pozabijemy poko. Oczywiście. O, ale gościu ma i tak mało H P. Tutaj jest skrzynia? Nie, już myślałem. Dobra. Kurde, słabiutko, mamy tylko cztery już. O nie, no słabiutko mamy cztery już. Dobra, ciebie tutaj miś dobije. Znaczy, dobra, jak zwolnisz, to... Co za skater? Ej, da... oglądamy misia, dawajcie. Gdzie jest misiu? Dawajcie, patrzymy, gdzie jest miś. Dawajcie, no gdzie jest ten miś? On gdzieś iść powinien na nich. A, ten go zabił, dobra. Nieważne, dobra. Już myślałem, że miś by tutaj tak wygrał. Nie, to by było koks. Koks. O, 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 fajne, fajne, fajne. Dobra, let's go! No i co? No i jak mówiłem, to jest już koniec tego odcinka. Jestem tutaj. dwudziesty trzeci chcę wyprzedzić pana Pawła. Więc co, ja sobie tutaj wszystkich powiłem na szóstą rangę, ale to już poza odcinkiem. Ja teraz właśnie sobie zacznę arenę już grać Barleyem. Zaraz pewnie wleci odcineczek z... Mm, właśnie nie wiem z czego, z G T A albo z Minecrafta. Na pewno nie z Brawl Stars teraz. Wątpię, że... Kurde, gościu jak został zjechany. Dobra, ty tam gdzieś tam polecisz. Zobacz, ty masz dead. O kurde, ty tu wpadłeś. To... Co? No dobra, no to y, dziękuję, pozdrawiam. Minus, a nie, plus jeden. No to co? To mi myślę, że wystarczy. To nara.